Dlaczego Thor zawsze używa młota w filmach, skoro wiele osób uważa go za boga młotów? Ale tak nie jest. Thor władał też innymi broniami. W MCU oto niektóre z najlepszych broni, których używał Thor. Numer 4 to piorun Zeusa. Ten piorun był wystarczająco silny, żeby walczyć z Gorrem i może być nawet używany jako teleporter. Numer 3 to Gungnir, pierwotnie należący do króla Asgardu. Był używany przez Odyna, ale po jego śmierci przeszedł na Thora. Thor używał go przeciwko Helli w Ragnarok. Gungnir jest wystarczająco potężny, by kierować mocą Odyna i kontrolować niszczyciela. Numer 2 to Stormbreaker. W komiksach został stworzony, by zabić Thora, ale w filmie Thor go używa. Stormbreaker jest wystarczająco potężny, by pokonać Thanosa, nawet ze wszystkimi sześcioma kamieniami nieskończoności. A numer 1 to Mjolnir, ponieważ trzeba być godnym, by go podnieść, co czyni Mjolnir jedną z najbardziej wyjątkowych broni w MCU.